Jeśli zagubiłeś swoje środki w krypto, czyli przykładowo przelałeś je na złą sieć i nie wiesz, jak je odzyskać, to w tym poradniku pokażę Ci krok po kroku, co musisz zrobić, aby odzyskać swoje kryptowaluty i pokażę Ci narzędzie, które pozwoli Ci się lepiej poruszać w przestrzeni blockchain. Jeżeli interesuje Cię temat kryptowalut i finansów, to kliknij obserwuj, aby być na bieżąco z każdym materiałem. Partnerem tego kanału jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie możesz wymienić krypto na gotówkę w całej Polsce. W każdym moim materiale w miejscu na opis po kliknięciu pokaż więcej znajdziesz informacje o partnerach tego kanału, w tym link do giełd, z których korzystam. Pierwszą z nich jest Binance, dzięki któremu otrzymasz dożywotnio dziesięć procent zwrotu prowizji z opłat transakcyjnych, jakie poniesiesz na tej giełdzie, oraz do giełdy ByBit, która za rejestrację plus pierwszy depozyt oferuje bonusy do ponad czterech tysięcy dolarów. Nie przedłużając, zapraszam na odcinek. Witam najlepszą społeczność na rynku krypto. Ostatnio pewien widz zgłosił się do mnie z problemem, mianowicie miał swoje Ethereum na aplikacji Crypto kropka com i chciał je wysłać na zewnętrzny portfel. I tym zewnętrznym portfelem był to Trust Wallet, czyli taka konkurencja dla MetaMaska od Binance'a. I to Ethereum przelał po sieci Cronos zamiast po sieci Ethereum, ponieważ chciał najzwyczajniej zaoszczędzić na opłatach i teraz kompletnie nie ma pojęcia, co się z tym jego Etherem stało, nie wie, jak je odzyskać, więc w tym poradniku pokażę Ci taki proces, który rozjaśni Ci ten temat, jak w ogóle wyszukiwać kryptowalut, które wysłaliśmy na przykład na inną sieć, co się z czym je, pokażę Ci parę narzędzi, więc oglądaj do końca. I tak, pierwszym narzędziem, które warto sobie omówić, jest to aplikacja DeBank, czyli najzwyczajniej mówiąc taki agregator wszystkich blockchainów, które są kompatybilne z Ethereum Virtual Machine, czyli z E V M. Możemy sobie wpisać tutaj adres widza i będziemy widzieć każdą transakcję, która miała miejsce. I po wpisaniu jego adresu mamy wszystkie informacje odnośnie tego konta, czyli ma tutaj dwieście dolków, jego adres, tutaj mamy mniej istotniejsze rzeczy, ale przechodząc już do sedna, w portfolio mamy dwieście dolarów assets on Cronos i tak się składa, że właśnie mamy tutaj zwrapowanego Ethera, który jest na sieci Cronos, jest to zero przecinek szesnaście Ethera, które ma wartość dwieście dolarów, więc na samym początku faktycznie mamy potwierdzenie, że te Ethery zostały przelane po sieci Cronos na jakiś tam zewnętrzny portfel, a dokładnie na ten adres. I teraz pokażę Ci kilka dróg, którymi możesz pójść, aby odzyskać te Ethery właśnie z tej sieci Cronos. Po pierwsze, możesz zaimportować seedy z portfela Trust Wallet do MetaMaska, dzięki czemu będziesz miał swój wallet właśnie na MetaMasku, którym będziesz się mógł podłączać do dAppsów, czyli do aplikacji, które są w przestrzeni blockchain. Pierwszą taką aplikacją, gdy już zaimportujesz te seedy do tego MetaMaska i będziesz miał odtworzony ten twój portfel, będziesz mógł sobie wejść do V V S Finance, czyli do D E X-a na Cronosie, podłączyć się tutaj swoim walletem i w prawym górnym rogu pokazuje mi, że jest wrong network. Klikam to, robimy switcha na Cronos Chain. Teraz wyskakuje nam informacja, aby dodać Cronosa do naszego MetaMaska, robimy approve.
Switch Network i na naszym MetaMasku, jeżeli teraz rozwiniemy sobie to miejsce, to właśnie pokazuje nam się Cronos Mainnet, a jako że Cronos jest to łańcuch, który jest kompatybilny z E V M, czyli z Ethereum Virtual Machine, to na spokojnie możemy działać sobie na MetaMasku i podłączać się do dAppsów, które oferuje nam właśnie Cronos. Przechodzimy do Cronos Mainnet i żebyś teraz ty tutaj widział jeszcze tego swojego Etherka, którego masz zwrapowanego na tą sieć, możesz wejść sobie na Cronos Scan, wpisać swój adres i jak sobie wejdziemy tutaj w tokeny, to widzimy, że trzydzieści trzy dni temu przesłałeś sobie właśnie zero przecinek szesnaście Etherka na ten adres i tym tokenem jest zwrapowany Ether. Jeżeli teraz sobie klikniesz tego zwrapowanego Ethera, to możesz skopiować jego kontrakt. Kopiujemy, przechodzimy do MetaMaska, importujemy tokeny i wpisujemy tutaj ten adres, dodajemy custom token, import tokens i ty teraz na swoim MetaMasku powinieneś mieć tutaj właśnie to zero przecinek szesnaście Etherka. I teraz powracając właśnie do tej, do tego dexa V V S Finance, możesz sobie wejść do Trade, Swap i tutaj możesz sobie wybrać właśnie tego Etherka, klikasz Select Token, tutaj powinieneś mieć większy balans, czyli te zero przecinek szesnaście Ethera i na przykład wymienić to na U S D C i te U S D C możesz sobie przykładowo przenieść na inny łańcuch, korzystając z mostu, jakim jest na przykład Synapse Protocol. Tutaj w lewym górnym rogu masz teraz tą stronkę i jak klikniesz Bridge, wybierzesz tutaj sieć Cronos, to widzisz, że z dostępnych kryptowalut właśnie masz U S D C, które możesz przenieść na inny łańcuch, na przykład na łańcuch, jakim jest Arbitrum, Avalanche, B N B Chain, Optimism, Polygon i tak dalej, i tak dalej. I najzwyczajniej przenieść sobie te środki, czyli tutaj wpisujesz tą ilość, destination, czyli dokąd chcesz te środki przenieść i klikasz tutaj, żeby tą transakcję zrealizować. Będąc na przykład jeszcze na swoim Trust Wallecie, możesz wrócić po prostu transakcją na Crypto kropka com i tam na przykład z Crypto kropka com wysłać go tego Etherka po innej sieci. Ogólnie do wyboru, do koloru. Kolejny przykład, kolejnym widzem, mianowicie wysłał swoje Matiki po sieci B E P dwadzieścia, czyli jak kliknął tutaj, to wybrał tą opcję zamiast po sieci Matic i również kompletnie nie wiedział, gdzie ten Matic mu przyszedł, więc też Wam pokażę metodologię, jak takie kryptowaluty, które rzekomo zgubiliśmy, odnajdywać. Pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić, to jest, wiadomo, jeżeli wysłaliśmy nasze Matiki po sieci B N B Chain, czyli od sieci od Binance'a, możemy wejść sobie na przykład na Explorer i wpisać adres, na który wysłaliśmy nasze tokeny. I tak się właśnie składa, że będąc na tym Explorerze i po wpisaniu naszego adresu wyskakują nam właśnie tokeny Matic, które są również zwrapowane na sieć B E P dwadzieścia. Gdy przejdziemy sobie do tej zakładki, to możemy zobaczyć, że dwadzieścia trzy dni temu kolega wysłał na ten adres dwadzieścia pięć Matików, które są właśnie po sieci B E P dwadzieścia. Tak samo to możemy sobie przeskanować na DeBanku, ponieważ jak wpiszemy tutaj adres naszego pacjenta, to nam wyskakuje całe jego portfolio, jakim jest dwadzieścia dolarów właśnie na chainie, jakim jest B N B Chain. I jak sobie wejdziemy w historię, to również pokazuje nam się ta transakcja, że kilkanaście dni temu kolega przesłał dwadzieścia pięć Matików. Ogólnie ten DeBank jest bardzo ciekawym narzędziem, które polecam używać. Teraz na przykładzie innego walleta. Wpisałem jakiś losowy wallet, który, na którym Wam przedstawię, jak można z tego narzędzia korzystać i jak tutaj możemy dokonywać różnych obserwacji. Mianowicie na tym portfelu mamy ponad dwa miliony dolarów. I tutaj mamy pokazane, Ile mamy asetów na różnych sieciach. No i tak się składa, że właśnie ten pacjent z takim adresem ma prawie dwa miliony dolarów asetów, czyli kryptowalut, które są po sieci Ethereum, i analogicznie prawie dwieście tysięcy dolarów na sieci Arbitrum, czyli na rozwiązaniu skalującym Ethereum, tak samo na B N B Chain, na Fantomie, na Avalanche i tak dalej, i tak dalej. Przechodząc dalej, możemy sobie zobaczyć, ile na przykład ma kryptowalut, jakie ma kryptowaluty, jakie to są ilości tych kryptowalut. No i tak się składa, że ma prawie milion dolarów w U S D C, czyli w stablecoinie, tak samo ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów w stablecoinie U S D T. Przechodząc dalej, możemy nawet zobaczyć, gdzie ma dodane jakieś pule płynności, gdzie ma zastejkowane swoje kryptowaluty. Ten wallet ma zablokowane jakieś środki na Curve Finance, tak samo na Pancake'u dodał jakąś płynność, również, doda, ma, również ma jakąś płynność dodaną na Uniswapie, więc możemy tak naprawdę zobaczyć wszystkie transakcje, jakie kiedykolwiek miał ten portfel. Jak sobie wejdziemy w zakładkę N F Ts, to również możemy podejrzeć N F T-ki tego portfela, które są właśnie na sieci Ethereum. Jak przejdziemy do historii, to możemy zobaczyć każdą pojedynczą transakcję, jaki ten wallet w przeszłości robił, więc jeżeli macie kilka dobrych portfeli z dobrą przeszłością, to śledząc taki wallet możemy być naprawdę bardzo mocno przed innymi pod kątem właśnie jakichś trendów, jakichś nowych perełek na nadchodzącą hossę. Przechodząc już do naszego pacjenta, więc pierwszą rzeczą, którą warto zrobić, jest to wejść na CoinGecko, wejść na Polygon Matic, w kontrakt rozwinąć te trzy kropeczki, kopiować kontrakt Polygona po sieci B N B Chain, przechodzicie do MetaMaska, wybieracie teraz spośród, tej, spośród listy sieci Binance Smart Chain. Jak nie macie tej sieci Binance Smart Chain, to wchodzicie na chainlist kropka org, wpisujecie B N B i dodajecie tą sieć do waszego MetaMaska. Wcześniej skopiowany kontrakt, zjeżdżacie niżej, klikacie Import Tokens, wklejacie ten adres tego Matica, klikacie Add Custom Token, Import Tokens i tak naprawdę te Matiki są już na naszym portfelu. Teraz możecie na przykład skorzystać z takiego D E X-a, jakim jest PancakeSwap, który jest głównie przystosowany właśnie do sieci od Binance'a, przejść do Trade, Swap i przekonwertować tego Matica na B U S D. Albo najzwyczajniej wrócić tymi Maticami na giełdę, z której wysyłaliśmy te tokeny i wysłać sobie na normalny łańcuch, na którym chcieliśmy tego Matica faktycznie mieć. Taką ciekawą alternatywą dla DeBanka jest właśnie ApeBoard, gdzie również możecie wpisać adres, na który wysłaliście wasze środki, przejść dalej. Macie fajnie zobrazowane, jak wygląda procentowo wasze portfolio, tak samo z jakich protokołów korzystacie. Również macie historię, czyli możecie po prostu śledzić wszystkie transakcje, jakie ten portfel kiedykolwiek wykonał. Kolejny przypadek, mianowicie wysłaliśmy naszego bitcoina zamiast po sieci Bitcoin, czyli po jego natywnym blockchainie, to wysłaliśmy go na przykład po sieci od Binance, ponieważ jak widzicie te, ten koszt transakcji wysłania właśnie bitcoina po sieci B E P dwadzieścia jest o wiele tańszy, aniżeli byśmy go wysyłali po jego natywnym łańcuchu. I też dostaję pytania, gdzie jest mój bitcoin? Więc najprościej Po prostu jeżeli wysłaliście swojego bitcoina po B E P dwadzieścia, czyli po sieci od Binance'a, to wchodzicie na waszego MetaMaska, dodajecie sieć Binance zgodnie z wcześniejszą instrukcją. Wchodzimy na CoinGecko albo na CoinMarketCap. Ja wejdę teraz na CoinMarketCap, ponieważ CoinGecko coś się stronka wywaliła, natomiast teraz musimy wyszukać tego zwrapowanego bitcoina i on na sieci od Binance ma ticker o nazwie B T C B. Klikamy sobie tutaj. Teraz musimy skopiować adres naszego bitcoina po właśnie tej sieci. Klikamy w More i klikamy Copy Address. Przechodzimy do naszego MetaMaska, przejeżdżamy na sam dół, klikamy Import Tokens i dodaje nam się właśnie ten oto bitcoin zwrapowany na sieci od Binance. Add Custom Token, Import Tokens. Tak się składa, że to jest właśnie nasz bitcoin, który wysłaliśmy właśnie z giełdy po sieci B E P dwadzieścia. Tak samo jeżeli wysłaliście na przykład tego bitcoina po sieci E R C dwadzieścia, czyli po sieci Ethereum, to również możecie go wyszukać i jest to o tickerze W B T C, czyli Wrapped Bitcoin. I jak sobie wejdziecie tutaj w More, to możecie zobaczyć, że ten zwrapowany Bitcoin jest na sporej ilości chainów i każdy ten Bitcoin ma inny kontrakt w zależności od tego, na jakiej sieci będziemy go dodawać. Natomiast zgodnie z tutaj z naszym planem, czyli jeżeli wysyłaliście swojego Bitcoina po sieci E R C dwadzieścia, to musicie skopiować adres kontraktu właśnie z sieci Ethereum, kopiujecie to, idziecie do MetaMaska, zmieniacie network na Ethereum Mainnet i wklejasz ten adres i twoim oczom ukazuje się właśnie W B T C, czyli zwrapowany Bitcoin. Później jak będziecie chcieli go stąd wysłać, na przykład na giełdę, to musicie oczywiście przejść do Fiat and Spot, kliknąć Deposit i wybrać sieć, jaką jest właśnie E R C dwadzieścia, czyli sieć Ethereum. Ale ogólnie jeżeli jesteście na początku swojej drogi, to nie zalecałbym wrapować właśnie tokenów na inne sieci, ponieważ najbezpieczniej trzymać takiego bitcoina właśnie na jego natywnym blockchainie, czyli na sieci Bitcoin, i ogólnie nie polecam po prostu z tym kombinować. I lecimy z kolejnym już ostatnim przypadkiem od widza, który wysłał swoje etery po sieci Z K Sync, najprawdopodobniej z giełdy ByBit, ponieważ z tego co patrzyłem, większość giełd jeszcze nie obsługuje tej sieci. Z K Sync jest to również druga warstwa dla Ethereum, która korzysta z technologii Zero Knowledge Proof. I jak sobie wejdziemy właśnie w, na giełdzie ByBit w Withdraw, wybierzemy coina, jakim jest Ethereum, weźmiemy teraz chain, wybierając sieć, to właśnie widz wybrał sieć Z K Sync, ponieważ tak jak widzicie, ta opłata transakcyjna jest ciutkę mniejsza od E R C dwadzieścia i można powiedzieć, że troszkę chciał przeoszczędzić na wypłacie i również nie wie, gdzie są jego środki, więc już spieszymy z odpowiedzią. Mianowicie możemy sobie najpierw wejść na z k scan kropka i o i czyli na Explorer właśnie do Z K Syncu, dzięki czemu potwierdzimy w stu procentach, czy ta transakcja w ogóle na tym łańcuchu jest, czy jej nie ma. Więc wpisujemy adres, na który przesłaliśmy nasze środki, klikamy Search i tak się składa, że właśnie mamy tutaj transakcję, która odbyła się dwadzieścia cztery dni temu, czyli reasumując, mamy potwierdzenie, że te środki z giełdy najprawdopodobniej ByBit zostały przelane właśnie na Z K Sync. Teraz, drogi widzu, wchodzisz sobie na wallet kropka z k sync kropka i o i musisz podłączyć się swoim Ethereum Walletem, na który przesyłałeś właśnie te środki z giełdy ByBit, więc klikamy Ethereum Wallet. Najprawdopodobniej w Twoim przypadku będzie to właśnie MetaMask i po podłączeniu będziesz właśnie miał balance in L dwa, czyli twój balans na tej drugiej warstwie, masz tutaj podany swój adres i masz również te wszystkie asety, które masz na tym wallecie. Ja tutaj kiedyś się bawiłem właśnie na Z K Syncu pod potencjalnego airdropa i robiłem różne transakcje, więc mam jakieś tutaj D A I, E T H oraz U S D C, więc teraz jeżeli byś chciał przykładowo wrócić tymi etherami na ich mainnet, to klikasz sobie po prostu na twój token, czyli Ethereum, i klikasz Send to Ethereum Layer jeden, czyli po prostu prześlesz tego etherka na mainnet. Klikasz to, tutaj wpisujesz, ile tych etherów chcesz przesłać, authorize i transfer. Ogólnie wariaty, metodologia, jeśli chodzi o wyszukiwanie twoich kryptowalut, jest dosyć prosta. Jeżeli masz jakikolwiek problem, to zawsze pamiętaj, że istnieje coś takiego jak właśnie Etherscan, B S Scan, Z K Scan, czyli po prostu eksplorery danych łańcuchów i taką aplikacją, która agreguje te wszystkie łańcuchy, jest właśnie DeBank, więc jeżeli masz jakiś problem albo zgubiłeś swoje kryptowaluty, to najprawdopodobniej najlepszą opcją będzie właśnie wejść na tą stronę, wpisać swój adres, kliknąć Enter i po prostu masz dostęp do całego twojego portfolia, do łańcuchów E V M, czyli do tych właśnie łańcuchów, które są kompatybilne z Ethereum, czyli naprawdę spora większość sieci, i po prostu zobaczyć, czy twoje dane tokeny, asety są na tym łańcuchu. Jeżeli tak, to później trzeba tylko chwilę pokombinować, jak na przykład taką transakcję odwrócić, żeby mieć wszystko na natywnych łańcuchach danego coina. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dodatkowo, jeśli masz jakiekolwiek pytania, możesz śmiało zadawać je w komentarzach pod tym filmem. Będę odpowiadać na każde Wasze pytanie. Daj znać, czego chciałbyś bądź chciałabyś się nauczyć w kolejnym poradniku. Do następnego materiału. Pozdro, wariacie!